Cześć, ja jestem Lipej i w tym materiale opowiem Ci, jaki craft musisz dobić do maksymalnego dwusetnego poziomu oraz jakie crafty powinieneś zacząć rozwijać i dobić również do maksymalnego dwusetnego poziomu. Zaczynajmy więc. E, Na samym początku wspomnę o tym, że w New World mamy coś takiego jak Refine i Craft. Refine e, są to wszystkie stoły, na których przetwarzamy, mm, przetwarzamy materiały, a crafting no to miejsca, gdzie wytwarzamy przedmioty. Y, Dla mnie każdy stół związany ze staniem i robieniem przy nim czegoś to jest craft, więc nie będę tego rozdzielał na refine, craft, po prostu craft to craft i koniec. Tak, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. I teraz numer jeden, który musi wytwarzać każdy i musi dobić do dwusetnego poziomu i w tym ty też, to stone cutting. A to dlatego, że e, w tym miejscu y, możesz wytwarzać gemy do broni oraz, co ważniejsze, wejściówki na instancje, w tym wejściówki na endgame'owe instancje. Ale żeby móc wytwarzać te, te najlepsze wejściówki, mm, to musisz robić coś takiego jak runestone, który również znajduje się w stone cuttingu. I pech chciał, że runestone odblokowuje się po pierwsze na dwusetnym poziomie, a po drugie mm, występuje przy nim klepsydra, co oznacza, że możesz tylko dziesięć sztuk takich e, runestone'ów wytworzyć w ciągu dnia. Co gorsza, e, runestone nie są potrzebne tylko do wejściówek na instancje, ale również do wytwarzania najlepszych endgame'owych, e, legendarnych broni z recept, które wypadają właśnie na tych instancjach. Tak. Więc jest to materiał, który jest naprawdę bardzo potrzebny, który należy robić codziennie, jeżeli oczywiście ma się na to materiały. I jeżeli się tego nie zużywa, to gromadzić. Nie, nie odpuszczać. Jeżeli są materiały na zrobienie runestone'a, robić, zostawić. Będzie święty spokój. I teraz tak, aby móc rozkminić, jakie crafty należy e, wykonywać dla siebie, to należy się zastanowić, z jaką bronią chce się e, robić endgame. Wytłumaczę to na moim przykładzie. Ja chcę grać magiem z Fire Staffem i Ice Gauntletem. I posłuży mi do przedstawienia tego znowu strona New World Fans. Wygląda to, to w następujący sposób. Chcę wytworzyć e, staff, który e, odblokowuje się dopiero na sto dziewięćdziesiątym szóstym poziomie arkany. Ale żeby móc go wytworzyć, potrzebuję materiały. Materiały, które, e, do-, które można zacząć tworzyć dopiero po wbiciu dwusetnego poziomu danego craftu.
I y, musisz znaleźć jakiś, y, jakiś materiał, który jest wspólny dla broni. I teraz tak. Tutaj mamy Quintessence, Fire Quintessence, który jest wyrabiany z arkany, więc arkanę rozwijamy, więc to będę mógł wytwarzać, tak? Mamy Glittering Ebony. To jest materiał, który wytwarza się w woodworkingu. Woodworkingu nie mamy, czyli lipa. I Asmodium, które wytwarza się w smelter, tak? Smeltingu. I teraz tak, patrzę na swoją drugą broń. I co ja tutaj mam? Znowu jest Quintessence. Tym razem zamiast woodworkingu mamy Runic Leather, więc musimy, musimy wytwarzać, dobić garbarza do dwusetnego poziomu oraz znowu powtarza się Asmodium. Jaki wyciągam z tego wniosek? Nie, trudne będzie wytworzenie czy wyekspienie wszystkich możliwych craftów do dwusetnego poziomu. Zajmie to naprawdę gigantyczną ilość czasu, więc ja z racji tego, że Asmodium jest i tutaj, i przy rękawicy, i przy Firestaffie, to odpowiedź jest jasna. Zacznę robić smelter, więc Stone Cutting, Smelter i Arcana to są trzy crafty, które jako pierwsze wyciągam na dwusetny poziom. I tutaj już mam, dzięki temu mam możliwość, po prostu mam już, mam już część tych materiałów, które potrzebuję, a Glittering Ebony czy Runic Leather kupię sobie na markecie. No chyba że rozwinę do dwusetnego poziomu, ale wątpię. Aż takim szalonym crafterem nie jestem. Warto tutaj teraz też napomnieć, że ja generalnie jestem graczem P V P i nigdy w grach nie uprawiałem czegoś takiego jak gathering czy crafting. A w tej grze jest zupełnie inaczej. Naprawdę. Craft, gather są tak fajne, tak przyjemne do robienia, że jeżeli ty też jesteś graczem P V P, to się nie martw. Wciągniesz się w to, będzie, będzie naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Ale idźmy dalej. Co się dzieje dalej? Ponieważ wspominałem wcześniej o broniach, które można wytwarzać z legendarnych, jednorazowych recept. I tutaj pojawia się coś takiego jak Meteor Trail. No i to jest broń, w którą ja będę celował, tak chciałbym tą broń zdobyć. I do tego potrzebuję właśnie Runestone i Fire Quintessence. Nie potrzebuję już Asmodium, tylko Glittering Ebony. Więc w tym momencie, jeżeli dropi taka recka, to rozsądek nakazuje odpuścić rozwijanie craftu tego smeltera, tylko wziąć się za woodworking i jak w przypadku jak w przypadku rękawicy, wziąć się za garbarstwo. Tak? Ja z tą decyzją e, ostateczną, jaki craft chcesz wybrać i na co się nastawiasz, muszę cię zostawić, bo nie podejmę jej za ciebie. Jeżeli nastawiasz się na to, że masz zespół i będziesz na sto pięćdziesiąt procent robić codziennie po pięć razy endgame'ową instancję, no to twoja szansa na to, że poleci ci ta recka, jest gigantyczna. Więc co za tym idzie, rozwiń sobie stone cutting do maksymalnego poziomu, dla przykładu arkanę do, do, do dwusetnego poziomu, tak? Do tego garbarstwo i woodworking. Jeżeli natomiast nie ma szans na to, że będziesz robić tyle tych endgame'owych instancji, więc szanse na to, że wypadnie recka, są kosmicznie niskie, no to lepiej wziąć się za zrobienie smeltera, tak? Czyli stone cutting, smelter, arcana i gdzieś tam szukać wtedy tych, tych kolejnych craftów, albo może właśnie w tej kolejności, żeby zrobić sobie najpierw smelter, wykrafcić sobie bronie legendarne, które są dostępne na sto dziewięćdziesiąty szósty czy sto dziewięćdziesiąty siódmy poziom arkany i zacząć rozwijać kolejne crafty do dwusetnego poziomu. Też to jest jakaś droga. Ja raczej właśnie tą ścieżkę wybiorę, bo nie mam pewności póki co, czy, czy zbiorę taką drużynę, czy będę miał tyle czasu, żeby móc pięć razy dziennie wchodzić na endgame'owe instancje, bo tutaj też warto zaznaczyć, że taka jedna legendarna wejściówka jest potrzebna na cały team, czyli jeden gracz zużywa, kolejny gracz też może zużyć tą wejściówkę. Nie ma, nie ma problemu. Nie, nie jest tak, że pięciu graczy musi, musi posiadać klucz, żeby wejść na instancję. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem zagadnienie craftu i pomoże Ci to w dobrym wyborze swojej profesji i widzimy się w następnym materiale. Przypominam tutaj, że zapraszam Was też na mojego Twitcha, na którym będziecie mogli spodziewać się, będziesz mógł się spodziewać wielu streamów od momentu premiery gry. Do następnego jeszcze raz. Cześć.